Drodzy widzowie, mam nadzieję, że macie już za sobą przedświąteczną krzątaninę, obowiązki, sprzątanie, zakupy i to wszystko, o czym chcielibyśmy zapomnieć. Ale czy przypadkiem nie zapomnieliście o tym, że trzeba zaplanować najbliższego Sylwestra? Pewnie umknęło Wam to w gorączce przygotowań. Ale mam dla Was propozycję. Rialto zaprasza w tym roku na filmowego Sylwestra z wykwintną pięciodaniową kolacją. Będzie to mariaż kuchni francuskiej z elementami kuchni śródziemnomorskiej, a nawet nutą azjatycką. Jako główne danie filmowe polecamy film ym, z udziałem Juliette Binoche, Bulion i inne namiętności. Podobno jeden z najpiękniejszych filmów o jedzeniu, niezwykle estetyczny, zmysłowy i smakowity. Zapraszamy, a może jednak do Rialta?